Cześć kochani, tutaj oczywiście Łukasz pięć sześć cztery i w końcu dotarła do mnie gra Cryostasis, Cryostasis, czy jak to się tam mówi, Sleep of the Reason, czyli arktyczny sen. Pełna wersja, jak widać polskie napisy już są, spolszczenie ogólnie. I na początek kilka takich małych informacji, mianowicie pierwszą, którą już niektórzy może, może wiedzą, znają informację, yy, bo pisałem niedawno na niej, yy, o niej na Facebooku, że mogę dzisiaj być podczas tego odcinka i może kilku innych następnych, yy, taki dosyć dziwnie mogę się zachowywać, tak teraz, <laughs> ponieważ właśnie dlatego, że jak widać oddawałem krew i pobrali mi tam ileś tam, nie wiem, ileś krwi i to mnie dosyć tak osłabiło. O, dziennik tu jest, popatrzcie. Osłabiło i się tak nie bardzo dobrze czuję, tak raczej, tak dziwnie, nie idzie powiedzieć, jak to, nie idzie określić, jak to się czuje. Druga sprawa, <laughs> żeby nie było, że mam pirata, proszę bardzo, Cryostasis Sleep of the Reason, czyli arktyczny sen, oryginałka z Allegro. I pozwólcie, że jedną z moich ośmiu czekolad, którą dostałem za y, oddanie krwi sobie właśnie y, otworzę i będę sobie jadł, ponieważ jakiś taki głodny jestem. Przepraszam, że wam robię smaka, ale po prostu mam ochotę. I jedziemy z tym koksem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Wszystko mam na średnim. Jakość H D siedemset dwadzieścia p, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia. Mam rozdzielczość ustawioną, czyli te niższe H D. Średnie, wszystko na średnie, wyłączone anti-aliasing, czy jak to się tam mówi, czyli wygładzanie krawędzi. Yy, shadery mam dwa zero zamiast trzy zero, żeby po prostu było wszystko w miarę płynnie. Zobaczymy, co nas spotka tym razem. Od po-, co na początku gry jest, o tak może. Mhm. Mm. Mojej historii nie znajdzie, nie znajdziecie pocieszenia. Nie jest ona ani zabawna, ani urocza, jak to zazwyczaj bywa w opowieściach. Ma w sobie odcienie bezsensu i przemyśl-, pomyślenia, szaleństwa i snu, podobnie jak życia tych ludzi, których... Fuck.
O, no, no. To jest pewnie jakaś osada na Antarktydzie.
Long, long ago there lived a tribe of people in a place that was bounded on three sides by impenetrable forests and on the fourth by the steppe.
Dawno, dawno temu żył sobie na świecie lud, którego tabory otaczał z trzech stron nieprzebyty las, a z czwartej strony step.
They were a strong, brave, and cheerful people.
Byli to pogodni, silni i dzielni ludzie. Może sami sobie czytajcie, albo nie.
But evil times came upon them.
Jednak pewnego dnia nadeszły ciężkie czasy.
Other tribes came warring against them and drove them into the depths of the forest.
Znikąd pojawiły się inne plemiona, które zepchały ich w głąb lasu. Zepchnęły, przepraszam.
The forest was dark and swampy, for it was very ancient, and the boughs of the trees were so closely interwoven that they shut out the view of the sky, and the sun's rays did all they could to pierce the thick foliage and reach the waters of the swamp.
Rozciągały się tam moczary i panowały ciemności, gdyż w tym starym lesie konary drzew zrosły się tak gęsto, że nie można było zobaczyć nieba, a promienie słońca ledwo przedostawały się przez zarośnięte, zasłonę liści do powierzchni bagien.
And wherever they reached those waters, poisonous vapors arose, and the people began to get sick and die.
Jednak kiedy światu udało się przedrzeć przez gęstwinę i o, ogrzać powierzchnię bagien, odór tak, e, dobra. Nie chce mi się tego czytać. Mówiłem, że jestem ospały i w ogóle, więc ja sobie poczytam tak też.
They had to get out of the forest, but there were only two ways. One was to go back over the road they'd come, but at the end of it strong and vicious foes awaited them. The other was to push forward through the forest, but there they'd encounter the giant trees, whose mighty branches were closely entwined and whose gnarled roots were sunk deep into the mire of the bogs.
Ale co mają bagna i jakiś las do Antarktydy? Na razie nie wiem.
They were a brave people, and they would have fought to the death with those who had once defeated them, had they not feared being wiped out in the fight.
Też byli oni ludem odważnym, chcieli wrócić, aby walczyć z tymi, którzy wcześniej ich pokonali. Obawiali się jednak, że zginą co do jednego na polu bitwy.
They had their forefathers' behests to defend, and if they perished, their behests would perish with them.
Dostali do od przodków nakaz, by się bronić, więc gdyby umarli, ten nakaz umarłby razem z nimi. Dlatego w długie noce rozmyślali nad swym losem, wydychając truchaj, truch, trujące, Jezus Maria, wyziewy bagien i słuchając...
So they sat pondering their fate through the long nights, with the poisonous vapors rising around them and the forest singing its mournful song. And the shadows of the fires leaped about them in a soundless dance, and it seemed as if it weren't mere shadows dancing, but the evil spirits of forest and bog celebrating their triumph.
O fuck, przepraszam, tak jak mówię, przepraszam. O. Chłopie, obudź się! Obudź się! Bo zamarzniesz, obudź się! Obudź się, mówię ci! Obudź się! Wstawaj! Wstawaj! Wstawaj, damy radę! Ej, przejdziemy przez ten statek! Rozpieprzymy paru umarlaków, zmrożaków, L S C dwa zero i damy radę, mówię ci. O, tu zaczynamy? What the fuck, ale fajnie. Nic nie mamy.
Zaraz zamarznę. A tu może. Albo otworzyć przejście, ale naciśnij, aby sprawić się zmierzyć. Na kontrolu się kuca jak Call of Duty. <gasps> Ale fajnie, ej, mam trzydzieści F P S. Czyli płynność jest w miarę, może być. I w demówce, tak mi się wydaje, nie było kołysania się bohatera podczas chodzenia. Może tylko o kuckach, ale nie jestem pewien. Albo otworzyć przejście. Te dźwięki. Latarkę mam! No zarąbiście. Aby włączyć lub wyłączyć latarkę, naciśnij F. Oczywiście to już wiem. O Jezu, jak... <gasps> Ej! No. Hello. Mama? Tata? Mama? Wow. Jestem pod wrażeniem. O, ale tu skrzypi ja. What the fuck? Zaprzęg psów? What? O co kaman? Spadłem. A to tak on się zabił, tak? On spadł z tej przepaści. Z góry? Ale jak on spadł z góry tutaj? Jep. Szczerze, naprawdę, naprawdę świetna gra. Tak się cieszę, że ktoś mi ją polecił. Jakub Wojtak, jak, jak dobrze pamiętam. Za to dziękuję. Aby biec, przytrzymaj shift. No jak to jest bieg, to ja jestem Panna Maria Wesołowska. Ale fajne efekty. No, biegnijcie, pieski! Biegnijcie! Pieski! Biegnijcie, biegnijcie, proszę! Fuck! Wychodź, wychodź! Udało się. Dopiero teraz zauważyłem, że bohater głośno oddycha, słuchajcie.
Czy mi się wydaje, czy tutaj wszystko wygląda jeszcze lepiej? Jesteś zbyt słaby, jed-, y, jedyne na co cię stać to krótki sprint z czasem. A faktycznie szybko się kończy. Szybko się kończy ten, y, wytrzymałość. Hello? Mama? Tata? Mamo, chodź tu. No nie rób ze mnie żartów sobie. Mamo. Mamo. Nie ma nic do jedzenia w lodówce. Mamo. Mamo. Oh no. Proszę pana. Proszę pana, dobrze się pan czuje? Proszę pana. O fuck. No pieski dalej, proszę. Patrzcie, tam jest statek. Szybciutko, proszę. Proszę, kochani. Tak, no już szybko dacie radę. Jesteście fajny taki pies. Ja bym też tak chciał fajnego pieska mieć. Fuck! <laughs> O nie! Za dużo razy shift nacisnąłem. Dobra, wal się. No, no, no. Oh shit. Tak on zginął, tak? To zginął czy nie zginął w końcu? A latarka się wyczerpuje po około, z tego co czytałem, trzech minutach. A później się ładuje z powrotem. O nie. On nie ma twarzy, lol. On nie ma twarzy. No, piesek. Pomóż mi, piesek. Wstawaj. Damy radę. Mówię ci, damy radę. No. Czekaj, piesek nam pomoże.
Piesek, pomóż mi. Co to jest?
Alexander Nesterov, a junior research assistant at the Pole twenty-one Polar Station, is due at coordinates eighty-six degrees twenty-one north, seventy-four degrees fifty-seven east on the twenty-seventh of March nineteen eighty-one, where he will board the nuclear icebreaker North Wind.
Młodszy asystent naukowy w stacji polarnej biegun dwadzieścia jeden ma przyjąć się na pozycję o współrzędnych długość geograficzna minut, szerokość geograficzna siedemdziesiąt cztery stopnie pięćdziesiąt cztery minut. W dniu dwudziestego siódmego marca wyjść na pokład atomowego lodołamacza wiatr północy, to co mówiłem już. To jest taki jakby nakaz chyba, że on ma iść. Aha. No, piesek, czekaj, ja zaraz przyjdę. Patrz, on mi pokazuje drogę. Patrzcie. A, zjebałem to. Och, kołaf. Bardzo ciekawy początek, bardzo mi się podoba.
Alexander Nesterov, a junior research assistant at the Pole twenty-one Polar Station, is due at coordinates eighty-six degrees twenty-one north, seventy-four degrees fifty-seven east on the twenty-seventh of March nineteen eighty-one, where he will board the nuclear icebreaker North Wind.
Ale ma ruski akcent. Ale fajny piesek. Przerąbane być na takiej Antarktydzie. Tu jest piesek. Dwa pieski. No, piesek, czekaj na mnie. Biegnie jak kot, ale dobra. To już powiedzmy, że tego nie, nie widziałem. O, ten lodołamacz, patrzcie jaki wielki. Piesek. Chodź, do nogi. Dobra, nie dawaj głosu już. What? Co się dzieje? Mamo, ratuj. Mamo, nie ma nic do jedzenia w sałacie. Szybko. Aha, tutaj. Aha, i tu zaczynamy grę, tak? Czyli tak się zaczęła nasza historia. Super pokazane. Bardzo mi się to podoba. Autozapis, gra zapisana, co mi się... Co mnie, że mi się nie podoba, tylko po prostu mam złe przeczucia. Zazwyczaj jak się gra zapisuje. Ale popatrzcie, jak ten mróz świetnie wygląda. Nie jest to, naprawdę nie jest to... Nie, nie, nie wygląda to źle.
To się huśta, wow! Boże, te dźwięki są straszne. Fuck, shift mi się zepsuł. Może bardziej będę przeszukiwać. Co tu jest ciekawego? Tego noża nie idzie wziąć, szkoda. Co się dzieje? Ja bym był zesrany na jego miejscu. I po co soundtrack do tej gry? Jak tutaj muzyka jest prze... Fu, soundtrack. No dobrze mówię, soundtrack, czyli muzyka. Jak, jak dźwięki tu są... Żal, teraz nie umiem wstać. Oh, shit. O nie, on się na mnie rzuci zapewne. <sighs> O fuck. Ja pierdzielę. Jezus Mario. Boże. Aha. O nie, ja mam to. Jakiś generator? O fuck. <gasps> What? O! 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 No to jest on. Hej. <gasps> Jezu.
How is it going?
The cans are in place.
Jak ci idzie?
No sign yet.
Sit down. Warm up while it burns. I've brought two more crates to dry. Sit down. Warm up while it burns.
Masakra. O, jak dobrze. <gasps> What the fuck? O nie! O, o nie! Co się dzieje?
Mm. On, on się zapewne podniósł już. Fuck, nie ma go. O, shit. What the fuck? Wow! Nie! O, ja nie umiem biec już. What the fuck, what the fuck, what the fuck, co się dzieje? Łańcuch? O! Siekierę zostawił. O, shit. No nie. O, ale ta woda fajnie wygląda. Całkiem, całkiem. Rozgrzewamy się przy okazji pewnie. Jep. Eee, no. Dobra, kochani, w tym miejscu na razie kończymy. Oj, zaczyna się robić bardzo ciekawie. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku już wkrótce. Cześć!